Rozważanie na dzisiaj 3 listopada. Al-Anon, podobnie jak i inne zgrupowania ludzi, którzy mają wspólne zainteresowania lub cele, posiada własny język, pewne słowa i zdania, które wyrażają specyficzne myśli. Możemy je poznać i używać, nie zdając sobie jasno sprawy z ich prawdziwego znaczenia. Na przykład, odsuń się od problemu, ale nie od osoby. Niektórzy pomyślą, że jest to odradzanie separacji. Inni myślą, że oznacza to zamknięcie się i chłodne ignorowanie wszystkiego, co się dzieje. I jedni, i drudzy mylą się. Odsunięcie się od problemu nigdy nie oznacza braku zainteresowania. Wyrażałoby to tylko rozpacz i brak nadziei, podczas gdy życzliwe odsunięcie się daje nadzieję na lepsze dni. Oczywiście, że muszę interesować się tym, co dotyczy ludzi, z którymi żyję. Celem wytworzenia emocjonalnego dystansu jest uchronienie przed kryzysem spowodowanym tym, co robi alkoholik. Jeżeli nie będę się wtrącać, będzie on zmuszony do znalezienia własnej drogi wyjścia z kłopotów. Jest to właśnie zdrowy, pomocny rodzaj odsunięcia się. Odsunięcie się powodowane miłością może nas ochronić przed niepotrzebnym bólem i pomoże zbudować platformę do prawdziwie przyjaznych stosunków.